Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim filmiku o trzykrotkach, o moich trzykrotkach, które mam w domu. Nie mam ich za dużo, ale trochę mam. Niektóre lubię, niektóre nie lubię, niektóre są łatwiejsze, niektóre trudniejsze i tak dalej. No i tak, pierwsza tutaj na pierwszym planie, powiedzmy, to jest trzykrotka Pink Joy. Ona mm, taki ma pokrój zwisający, błyszczące metalowe, metaliczne liście, metalowe, metaliczne liście. Zresztą nie wiem, czy to, to będzie widać, ale no jest dosyć ładna. I fioletowe spody. Rośnie dosyć szybko. Nie wiem, jak się rozmnaża, czy jak szybko rosną szczepki, trudno mi powiedzieć, ale pewnie jak wszystkie trzykrotki szybko potrafi się ukorzenić te, te sadzonki. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Można ją trzymać na zewnątrz podobno, na, na balkonie, na tarasie, na zewnątrz, ogrodzie. No i taki mam zamiar w tym roku, że, że będzie ona u mnie na balkonie. Zobaczymy, jak, jak będzie rosła. To jest jedna. Kolejna trzykrotka to trzykrotka, która się nazywa Tricolor. Jest ona dosyć popularną rośliną i dosyć taką, no, często spotykaną. Tutaj mam roślinę, powiedzmy, mateczną, z której mam pobrane tutaj te szczepki dla tej takiej mniejszej roślinki, którą tutaj mam. No i te szczepki nawet się bardzo ładnie ukorzeniły i tu nawet się rozrastają, dosyć ładnie rosną. Też są dosyć ładnie wybarwione, muszę przyznać. Natomiast hmm, czy ona jest łatwa w uprawie? Według mnie nie jest taka łatwa w uprawie, dlatego że ona albo zimą potrzebuje jakiegoś stałej temperatury i to takiej nie niskiej, albo nie może stać w przeciągu, albo doświetlania, albo nie wiem co jeszcze. W każdym bądź razie u mnie przez zimę bardzo źle przechodzi zimę. Gubi liście, tutaj widać, że zgubiła liście, jest taka bardziej wydłużona i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można ją skracać, ona się wtedy zagęści, zagęszcza się bardziej, rozrasta. No ale ogólnie cały czas wymaga jakichś zabiegów.
No i tutaj mam tą szczepkę i ona nawet na razie bardzo ładnie wygląda. Muszę przyznać, że mi się podoba. Podlewam ją raz w tygodniu, nie zraszam, raczej od spodu ją podlewam, żeby tych, tych liści nie zalewać wodą. I tyle. I rośnie. No łatwo się rozmnaża, więc zawsze można sobie nowe szczepki pobrać, więc jak ktoś lubi cały czas coś e, <laughs> przesadzać i pielęgnować jak gdyby od małe, małego, no to, to ta trzykrotka jest dla niego. Trzecia trzykrotka, którą chyba najbardziej polecam, jest ona bezproblematyczna. Wytrzymała, nazywa się, trudno mi powiedzieć dokładnie jaka nazwa, ja ją mówię na nią trzykrotka wężowa, dlatego że ona ma takie, znalazłem gdzieś w internecie nazwę wężykowata, natomiast nie wiem, czy to jest poprawna nazwa. Jest ona całkiem zielona. Kilka razy już tutaj brałem od niej szczepki i za każdym razem wypuszcza z tego uszczyk-, uszczykniętego, uszczypniętego tej gałązki nowe listki, więc no jest super. Bardzo szybko rośnie. Podlewam ją raz w tygodniu. Ta roślina urosła w ogóle z jednej, z jednej małej gałązki. Ona sama się tak rozrosła, więc no naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szybko rośnie. Jest z tych wszystkich trzykrotek, jakie tu będę prezentować, a mam jeszcze jedną, najbardziej, że tak powiem, mało problematyczna. W ogóle nie wymaga jakichś zabiegów, no po prostu sobie rośnie. Podlewać ją raz na tydzień i, i, i super rośnie i bardzo szybko się rozrasta. Tak to wygląda. Ostatnia trzykrotka, jaką mam w domu, to trzykrotka Nanouk. Też w takiej kolorystyce różowo-zielonej, fioletowo-różowej, nie wiem jak to powiedzieć, jakie to są kolory. Każdy no, ocenia inaczej te kolory. Ona te liście ma bardzo takie sz-, jest bardziej taka sukulentna z liśćmi. U mnie niezbyt dobrze też rośnie. Bardzo powoli, cały czas, nie wiem, albo ma jakieś plamy, albo gubi liście, albo nie wiem, niby jest łatwa w uprawie, ale to nie do końca u każdego.
Ostatnio ją właśnie tutaj ściąłem, nawet tutaj widać, bo już miała takie wydłużone i bez liści um, łodygi. I o dziwo, te oto łodygi w, w wodzie bardziej urosły niż ta roślina mateczna, więc nie wiem, czy one mają za mało wody, być może. One nawet tutaj już są ukorzenione, gdzieś będzie widać. O, bardzo szybko się ukorzeniają. Ale bardzo też o dziwo tutaj mi rosną w tej wodzie i o wiele większe nawet są liście. Więc nie wiem, może za mało ją podlewam, trudno mi powiedzieć. No będę próbować, co to dalej będzie, a te szczepki wsadzę do tej rośliny, żeby ją zagęścić, żeby ona nie była taka, taka biedna. Ogólnie no nie jest taka łatwa w pielęgnacji, w, w hodowli, więc taka jest, powiem, średnia. Średniaczek taki jest. No i to tyle o moich trzykrotkach.